No ja na przykład miałem wczoraj kobietę, która nazywała się znowu Smaruj. No, a wyszła faceta, który się nazywał Rogala. No. A on trochę Smaruj Rogala. No rozumiesz, nie? No tak ludzie mają, no <laughs> co tam.
Dzień dobry.
O, wiesz co, muszę kończyć, mam petenta, no. No dzień dobry.
Yy, czy tu można zmienić nazwisko?
Tak, proszę, to tutaj, proszę osobistym. No to może o rzecz od razu. Pańska godność?
Yy, Hitler.
Przepraszam bardzo, ale bez wąsika nie poznałem.
A długo to zajmie?
Nie, niedługo. Nawet pan jest rodem Czechosłowacji. Dobra. Wie pan co, może tak na początek, umie pan po angielsku?
No umiem.
No to może tak się przedstawimy po angielsku, żeby się miło rozmawiało. Ja jestem Robert, proszę.
Yy, hi Robert.
Hi, Hitler. Przepraszam bardzo, nie mogę się powstrzymać. Moment, telefon, tak? Do pana. Gierik.
Wiesz, pan sobie tak jaja robi?
Nie, nie, skoro nie zmienię. Dobra, no to... Pan się nazywa Hitler. Alfons?
No tak się nazywam.
Cała masa ludzi mi się robi z pana jaja, co? Gdzie ta masa? Rzesza!
Panie, co pan wyprawia? Nie mam całego dnia.
No dobra, no już, żeby nie przedłużać. No to nazwisko.
No Hitler.
Mhm. Imię?
No przed chwilą pan czytał.
Wie pan, jest bardzo śmieszne. Imię.
No Alfons.
Pytałem o imię, nie o zawód.
Tak się powtarzam.
Was? Dobra. No to mm, może jakby pan chciał mieć nowe nazwisko?
Yy, zastanawiałem się nad dwoma.
No to bierz pan Stalin od razu.
Nie, pan napisze Kowalski.
Mocne, Stalin Kowalski.
Yy, no to Malinowski.
Pisze Mao.
Panie, co pan wyprawia?
Dobra, dobra, no to już, już. To skoro pan nie wie, czy pan być Kowalski, czy Malinowski, to pan przyjdzie jutro, dobra? To sobie do jutro. No ale powiem panu, że nie ma pan lekko.
No panie, co pan wie? W robocie to ja życia nie mam.
A kim pan jest z zawodu?
Grabarzem.
Wie pan co? Rzuć pan to i rób na rumuńską pandę.
A jak to jest na rumuńską pan?
Normalnie, wychodzi pan na ulicę, klęka na chodniku, wyciąga rękę i panda, panda.
Panie, ja z panem przełożonym.
Mowę mi odbiera. Znowu się w szkole znaleźli.